Dzisiaj chcę Wam pokazać różnicę pomiędzy sto złotych z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku a sto złotych z dwa tysiące dwunastego. Zapraszam do oglądania. Pierwsze, od czego zaczniemy, to koronka. Jak widzimy, ten starszy banknot z dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku ma koronkę taką, a ten z dwa tysiące dwunastego ma już taką. Jak weźmiemy sobie pod światło, to tu się odbija, a tu nie. W dodatku, jak przewrócimy banknot, to tu już mamy inną koronkę. No, to lecimy dalej. Druga ważna rzecz w tym banknocie, jest ona bardzo ważna. W dziewięćdziesiątym czwartym były o takie znaki i w dodatku tu na kółeczku. A teraz w dwa tysiące dwunastym znak jest tutaj, a kółeczko pozostaje w tym samym miejscu. Zapraszam do kolejnego punktu. Punktem jest kolor. Kolory w starszych banknotach tutaj widzimy bardziej są zielone, ale tutaj już obramówki są białe. No i yy, sam nasz Władysław drugi Jagiełło tutaj jest taki bardziej zielony. W moim aparacie oczywiście i w moim realu, a tutaj jest taki bardziej biały, blady. No, zobaczcie. No. Teraz punkt czwarty. Tutaj trochę wyposażenie, bo nie wiem, czy widzicie, ale od tu, w tych miejscach pomiędzy tym budynkiem a sto są jeszcze takie setki małe. I tu się różni od setki <clears throat> z dwa tysiące dwunastego roku, bo tutaj nie mamy takich rzeczy, a w sumie mamy, ale zobaczcie, tutaj mamy jeszcze po prawej takie sześciokąty, no, a tutaj mamy tylko kropki. No, to jeżeli chodzi o wyposażenie. Teraz punkt piąty. W punkcie piątym Jest y, różnica taka, że ten napis jest tutaj, prawda? I są te wszystkie sześciokąty, jak się zobaczy pod światłem, cyk, te stówki. Ale banknoty emitowane przez Narodowy Bank Polski są prywa, pryw, prawnym środkiem płatniczym w Polsce. Ale ten napis jest tutaj, a tu są te kropeczki. Znowu. No. To tyle, jeżeli chodzi o te banknoty. Yy, dajcie mi znać, jak, jakie porównanie chcielibyście jeszcze zrobić pieniędzy. Na przykład jedno euro starsze, a jedno euro teraz nowsze. Ja się z wami żegnam. Cześć!